Taka sytuacja, godzina 16 wybiła, kolejna na rowerze. 56 km przejechane, przewyższeń 660, średnia 29,5. Spada, wzrasta, tu wiatr cały czas. Słychać teraz na kamerze pewnie. Słońce jest fajnie, ale powiem wam, że jak w cień się wiedzie, czy gdzieś w las, czuć takie zimno, zimny wiatr. O, przeszywa. Myślałem, że do 30 dobiję średnią, niestety. A to już jest koniec sezonu. Nie ma co szaleć. Fajnie, że słońce. Czekałem 3 dni na to słońce. 3 dni. No jeszcze mam jakieś 15 km do domu, ale myślę jeszcze gdzieś zajechać. To ze 30 może jeszcze dokręcę dzisiaj. Stówka nie pęknie, nie, nie. Także dajcie znać w komentarzu, czy jeszcze jeździcie, czy nie. Trzymajcie się, pozdro, łapkę w górę, nie? Heja.